Z Ewangelii według świętego Łukasza Jezus powiedział: biada tobie. Jeżeli ktoś wyobrażał sobie, że nauczanie Jezusa to tylko taka ciepła opowieść o miłości, o tym, że y, świat jest piękny, ludzie dobrzy, y, że nie ma żadnych problemów i że wszystko jest okej, to się myli. Ewangelia pełna jest takich słów jak to dzisiejsze. Biada tobie. I Jezus dzisiaj mówi: biada tobie. Powinniśmy być przerażeni. Ale jeżeli przeczytamy tą Ewangelię, to zrozumiemy, dlaczego tak naprawdę te słowa nie są przerażające. Nie są przerażające, bo Jezus mówi: biada tobie, dlatego że doświadczyłeś bardzo wielu cudów. Bo naprawdę tak jest. Doświadczyliśmy w życiu tak wielkiej ilości cudów, tak wiele dobra. Wygraliśmy tak wiele dzięki Panu Bogu, że tak naprawdę wobec tych Jego wielkich darów powinniśmy Mu codziennie dziękować. Dziękować i przepraszać za naszą głupotę, za nasz grzech, za, za nasz grzech, za nasze nieposłuszeństwo. W ostatnich dniach w Polsce można było wygrać pięćdziesiąt milionów. I obejrzałem na pewnej stronie internetowej taki obrazek, na którym ktoś się zastanawia: rzeczywiście uważasz, że nie jesteś szczęściarzem? Że nic nigdy w życiu nie wygrałeś? Że nic nie dostałeś za, nie dostałeś za darmo? Owszem, nie dostałeś pięćdziesięciu milionów, nie wygrałeś ich. No chyba że jesteś jednym z tych dwóch ludzi, który akurat wygrał. Możliwe. Ale tak naprawdę dostałeś dużo więcej. Towarzyszy temu bardzo dobry obrazek i mam nadzieję, że go teraz widzicie. On przekonuje nas, że rzeczywiście jesteśmy wielkimi wygranymi, wygranymi w tej wspaniałej loterii. Kochani, otrzymujemy tak wiele od Pana Boga.
I jeżeli ośmielamy się wobec tych wielkich darów, a wystarczy tylko mieć otwarte oczy, żeby je zobaczyć. Jeżeli ośmielamy się mówić, że nic w życiu nie dostaliśmy, że nic nie wygraliśmy, że nic nie mamy za darmo, to się bardzo mylimy i biada nam. Słuchajmy Jezusa, kiedy mówi biada, bo On tego nie mówi, żeby nas zniechęcić. On to mówi, żeby nas nawrócić. I dlatego nawet za to powinniśmy Mu dziękować. Na koniec tylko jeszcze jedno zdanie, ale myślę, że dla Was bardzo radosne. Dla mnie również. Kilka godzin temu o osiemnastej trzydzieści odprawiłem za tych wszystkich, którzy oglądają Kilka słów o Słowie, mszę świętą, błagając Boga, żeby pobłogosławił naszym wysiłkom w poszukiwaniu Jego woli w Ewangelii. Dlatego życzę Wam wszystkim dobrej, dobrej nocy, dobrego dnia i do zobaczenia jutro.